W tym niewielkim miasteczku mieszka kotek Krakers, jego starszy brat Budyń i ich siostrzyczka Pianka. Mieszka tu też mnóstwo innych kotków. Oto Krakers, Pianka i Budyń. Kot-O-Ciaki!
Słodkie kotki!
A ja najbardziej!
Miau, wow! Piknik!
To był piękny dzień, więc mamusia i tatuś postanowili zabrać Krakersa, Piankę i Budynia na piknik. Kot-O-Ciaki spakowały wszystkie potrzebne rzeczy.
Zamierzam zbudować wielki zamek z piasku.
Ja zajmę się ekstremalnym czytaniem na świeżym powietrzu.
A ja będę biegał dookoła.
<laughs> Spójrzcie na to, ile różnych pyszności do jedzenia.
Żaden piknik nie jest piknikiem bez kosza pyszności.
Sprawdźmy jeszcze, czy o nikim nie zapomnieliśmy. Krakers i ty, Pianko, i Budyń. No to pora na piknik!
Hurra! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Hej, na piknik już czas, kocha go każdy z nas. O, niech już zacznie się, piknik to fajna rzecz.
<laughs> O, jak tutaj pięknie. No na co jeszcze czekamy? Czas na piknik. O nie, gdzie nasz kosz piknikowy?
Być może zapomnieliśmy go zabrać z domu.
O.
A może gdzieś się nam zgubił?
O nie, tylko nie kosz z pysznościami. <laughs>
Wiem, polecimy rakietą do domu, weźmiemy kosz pyszności i przylecimy z powrotem.
To dobry pomysł, ale żadna rakieta nie wyląduje tam, gdzie jest mnóstwo drzew.
No to może po prostu zamówimy sobie pizzę, co?
Och, Pianko, dostawca pizzy nie może przyjechać pod adres gdzieś głęboko w lesie, nie tak daleko od leśnego jeziorka. Ale jestem pewna, że wasz sprytny tatuś zaraz znajdzie rozwiązanie.
O, hej, to wędka! Mogę nam złowić coś pysznego.
I uratujesz nasz piknik!
Kiedy mamusia i Pianka szukały gałązek i patyków na ognisko, tatuś, Krakers i Budyń zajęli się wędkowaniem.
Gdzie są ryby, tatusiu? Gdzie? No gdzie?
Wędkowanie to sztuka cierpliwości. O! O!
Tatuś, Krakers i Budyń byli bardzo cierpliwi, ale w leśnym jeziorku nie było żadnych ryb.
O!
Zebraliśmy drewno na ognisko.
A my złapaliśmy tylko żabę.
Która i tak uciekła nam do jeziorka.
O!
No to może poszukamy czegoś do jedzenia w lesie?
Mama ma dobry pomysł. Tatusiu, ty rozpal ognisko, a my poszukamy leśnych grzybów.
Super, idziemy!
No tak, coś w końcu powinniśmy zjeść.
Budyń sprawdzał w swoim przewodniku grzybiarza, które grzyby nadają się do jedzenia, a które są trujące.
Spójrz, ile mamy grzybów!
Tatusiu, zaczynamy gotowanie.
Niestety zapałki zostały w koszu z pysznościami.
Surowe grzyby nie nadają się do jedzenia.
Potrzyjmy o siebie dwa patyki, tak rozpalano ogień w dawnych czasach. Tak czytałem.
Budyniu, to świetny pomysł.
Pomóżmy i dmuchajmy razem z tatusiem.
Ognisko płonie!
Oficjalnie ogłaszam, że nasz piknik rozpoczęty.
Piknik nam udał się, chociaż już było źle. O tak fajnie dziś jest, no więc cieszymy się.
Grzyby się już ładnie upiekły, a po nich czas na deser. Jagody, borówki i maliny.
Mamusia w tajemnicy nazbierała mnóstwo leśnych owoców.
Cudownie! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Wbrew wszystkim przeciwnościom piknik się udał i cała rodzina była bardzo szczęśliwa. Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska, Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Tłumaczenie i dialogi Anna Wysocka. Nagranie i montaż Paweł Siwiec. Zgranie Barbara Jelińska. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Nadzór merytoryczny Aleksandra Dobrowolska. Wystąpili Artur Pontek, Adam Pluciński, Małgorzata Szymańska, Maciej Kosmala, Izabela Bukowska-Hondzyńska, Aleksander Mikołajczak i inni.